Przepiękna huba koło pałacu Marianny Orańskiej. Świeżutka. No do garnka nie wejdzie. Także darujemy jej. Darujemy jej tutaj, zobaczmy pod spód. Jest naprawdę świeżutka, super. Zobaczmy moją rękę dla porównania. Zobaczcie, jaki olbrzym. Hubiak pospolity. No mam trochę tych hubek. Różnych podgatunków, także niech ona sobie tutaj rośnie. Zobaczmy jeszcze tam, jaki hubiak wielki. O tam, o, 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 o. A tutaj chciałem wam pokazać, że jestem przy pałacu Marianny Orańskiej. To co, podejdziemy sobie jeszcze chwilkę. Podejdziemy, zobaczymy kawałek pałacu, zrobię wam zbliżenie. Nie tylko grzybami człowiek żyje, nie? Trochę architektury dolnośląskiej. Dobrze, przybliżymy. Połyskujące cegły, lśniące, one są specjalnie wypalone, specjalną techniką. Już nie będę szedł, bo film się zrobi bardzo długi. Ale tu już po powrocie z pałacu. Taki grzybek był, mówię, na blok grzybkowy musi być koniecznie film nakręcony. Lśniący pałac, Złota Godzina. Pozdrawiam.